Witajcie kochani w najnowszym filmie. Dzisiaj zrobimy znowu test pierwsze wrażenie. W ogóle w najbliższym czasie będzie bardzo dużo takich różnych testów i używania kosmetyków po raz pierwszy, ale mam nadzieję, że Wam się te testy spodobają, bo sporo po prostu nowości się u mnie pojawiło i chciałabym wszystkie je z wami <laughs> przetestować. Dzisiaj przetestujemy sobie nowość od LIRENE No Mask Płynny Fluid plus Serum. Miałam go w najjaśniejszym odcieniu 01 i zobaczymy, czy on faktycznie taki bardzo jasny jest, bo nawet nie wiem. No nie jest jakoś bardzo ciemny, przynajmniej w buteleczce. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na ręku. Tutaj mamy napisane stosowanie. Przed użyciem wstrząsnąć na oczyszczoną skórę twarzy, nałożyć niewielką ilość fluidu i równomiernie rozprowadzić. Przed większym wyjściem nałożyć drugą warstwę dla lepszego krycia. Także wstrząśniemy sobie, on faktycznie jest dosyć mocno płynny. Nie ma żadnej pompki, tylko jest to taka buteleczka jak w Revlon Color Stay kiedyś była, bo teraz wiem, że wprowadzili. Oj, i strasznie, strasznie lejący. No, mogłam się domyślić po tym, jak go wstrząsałam. Będę go nakładała gąbeczką, bo tak najczęściej robię. No nie wiem, czy ten kolor to będzie coś dobrego dla mnie. Zobaczymy. No, jak widzicie, przynajmniej ja to tak oceniam tutaj patrząc w lusterku. Po pierwsze zaczął ciemnieć. Zaczęłam się robić pomarańczowa. Nie wiem, czy tylko ja to widzę. W ogóle może się dzisiaj zmieniać znowu światło, bo jest teraz słońce, raz chmury i tak będę prześwietlona na zmianę i nie prześwietlona. No pierwsze co to mi się wydaje, że ciemnieje. Powiedzcie mi, może się mylę, ale wydaje mi się, że on ciemnieje na twarzy. To wykończenie jest takie satynowe, ono nie jest bardzo wilgotne, ale na pewno nie jest matowe. No, próbowałam sobie przykryć cienie pod oczami, ale widzicie, jak to się skończyło? No nie. No zdecydowanie jest to bardzo, bardzo lekki produkt. Może być dobry na lato, bo wtedy niby nie potrzebujemy jakoś dużej ilości makijażu, ale to też, no nie wiem, no mam strasznie mieszane uczucia co do niego. No faktycznie jest no mask, no bo jakby tutaj tego podkładu za bardzo nie widać, przynajmniej ja go nie widzę. Oprócz tego, że mi się trochę zrobił pomarańczowy na twarzy i tak dziwnie się w nim czuję. Rozprowadza się w porządku, no jest bardzo lejący, więc trzeba z nim uważać, bo możecie sobie ubrudzić nim absolutnie wszystko. Ale czy to jest jakiś hit?
No nie wiem. Wykończenie jest ładne, bo wykończenie mi się podoba i uczucie na twarzy też jest w porządku, ale to jest naprawdę rzecz dla osób, które praktycznie nie potrzebują podkładu. Ja będę musiała się zająć moimi cieniami i korektorem je sobie tutaj ogarnąć, bo niestety, ale z tym sobie nie poradził. Może być dobrym produktem na lato. Trzeba uważać przy jego aplikacji. Nie ma żadnego wyraźnego, zniechęcającego bądź zachęcającego zapachu. No, tak nie wiem za bardzo, co mam powiedzieć o nim. To jest taki średniak w sumie. Myślałam, że będzie coś fajniejszego. No i to by było wszystko w dzisiejszym teście pierwszym wrażenia. Jakoś tak mam wrażenie, że bardzo szybko nam poszło. Dajcie mi znać, czy mieliście kontakt z tym produktem, bo to jest jakaś tam nowość i ja jestem ciekawa waszych odczuć, jeżeli miałyście jakiekolwiek, bo no tak jak mówię, no tak nie wiem za bardzo, co mam o nim powiedzieć. Pierwszy raz, nie mam jakiegoś takiego wyraźnego zdania. Trochę jestem rozczarowana, ale no też może ten produkt ma taki być. Nie wiem, po prostu czekam na wasze zdania, zostawcie je w komentarzach. Jeżeli lubicie testy, to oczywiście zostawcie mi łapkę w górę. Zawsze to fajnie widzieć troszeczkę łapek. Zajrzyjcie też do opisu, bo tam macie wszystkie linki do moich mediów społecznościowych, Facebook, Instagram i Snapchat głównie. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji, żeby być z wszystkimi moimi filmami na bieżąco. Dzisiaj się z wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!